Skarbówka w końcu musi udowodnić Ci winę. Koniec z domniemywaniem winy podatnika wchodzi w życie. Każdy przedsiębiorca zna ten strach. Przychodzi kontrola skarbowa i to nagle Ty musisz udowadniać, że nie jesteś wielbłądem, że Twoje dochody są legalne, że wydatki były uzasadnione, a faktury są prawdziwe. Urzędnik ma wątpliwości? Twój problem. Do tej pory w polskim prawie podatkowym nie było fundamentalnej zasady znanej z prawa karnego – domniemania niewinności. Byłeś winny, dopóki nie udowodniłeś, że jest inaczej. Ale po latach absurdów państwo w końcu przyznało, że coś tu jest nie tak. Właśnie podpisano rewolucyjną nowelizację ordynacji podatkowej, która wprowadza zasadę rozstrzygania wątpliwości na korzyść podatnika. Co to oznacza w praktyce? Jeśli w trakcie kontroli pojawią się wątpliwości co do faktów, których nie da się jednoznacznie wyjaśnić, urząd skarbowy będzie musiał zinterpretować je na Twoją korzyść. To gigantyczna zmiana, która przesuwa ciężar dowodu na urzędników. A to nie koniec dobrych wiadomości. Druga zmiana uderza w przewlekłość kontroli skarbowych, które potrafią ciągnąć się miesiącami, a nawet latami. Oczywiście przez ten cały czas naliczane są odsetki od ewentualnych zaległości. Teraz, jeśli kontrola będzie trwała dłużej niż sześć miesięcy, odsetki za okres przekraczający pół roku nie będą naliczane. A to z kolei motywacja dla urzędników, żeby nie przeciągali spraw w nieskończoność. Ale żeby nie było zbyt pięknie, są wyjątki. Zasada rozstrzygania wątpliwości na korzyść podatnika nie zadziała, jeśli przepisy wymagają od Ciebie udowodnienia czegoś, na przykład prawa do ulgi, albo gdy w grę wchodzi ważny interes publiczny, co budzi obawy, bo może być to furtka do omijania przepisów. Mimo to te zmiany to prawdziwy przełom w myśleniu o relacji państwo-podatnik. Z jednej strony słychać głosy ulgi przedsiębiorców. Nareszcie! Koniec z traktowaniem nas jako oszustów. To krok w stronę normalności i sprawiedliwości. Z drugiej strony pojawiają się głosy sceptyków, którzy pytają, czy to nie utrudni walki z oszustami podatkowymi? A ty co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.